Cześć wszystkim, z tej strony Paweł. Sorki, że dawno nic nie nagrywałem. Natomiast dzisiaj mam dla Was recenzję budżetówek od Anty. Jest to model Scalpel 2.0 i są to chyba moje ulubione budżetówki w tej chwili. Ja je kupiłem na sklepie koszykarza za niecałe 140 zł. Patrzyłem teraz, są za 170, natomiast cały czas są tam różne promocje. Można też wykorzystać swoje punkty, jeżeli wcześniej się kupowało w tym sklepie, także no, ta cena około 140 zł jest do osiągnięcia i według mnie za tą cenę to są bardzo fajne buty i od razu powiem, że je polecam. Dobra, zacznę od dopasowania. Ja zamówiłem sobie dwa rozmiary, 43 i 42,5, żeby sprawdzić, który będzie mi lepiej pasował. I wybrałem 42,5. Ja generalnie najczęściej noszę 43, czasami 42,5. Na przykład w Kobikach ósemkach jest to 43. No jeżeli miałbym je porównać do Kobików, no to właśnie tutaj 42,5 pasuje tak jak 43 w Kobi ósemkach. Nadal mam jeszcze trochę miejsca z przodu, także nie jest to takie dopasowanie na styk. Natomiast no, na szerokość jest tutaj już tak idealnie. Już gdyby było ciaśniej, byłoby niewygodnie. Dobra, było dopasowanie, teraz przejdźmy do ceny. No to tak jak wspominałem, cena 140 zł jest bardzo atrakcyjna i za te buty tutaj śmiało mogę dać dychę, czyli mamy 10 na 10. Jeżeli chodzi o wagę, no to tutaj jest to również bardzo lekki but, w tym rozmiarze 42,5 waży 340 gram, więc są lżejsze niż na przykład Kobiki ósemki. No i tutaj za wagę również 10 na 10.
Jeżeli chodzi o trakcję, w tej kolorystyce mamy taką gumę transparentną, zabarwioną na taki zielonkawy kolor, taki zielonkawo-żółty. No i tutaj sporo tego kurzu i brudu ta podeszwa zbiera. Natomiast sam bieżnik jest dosyć gruby i bałem się tutaj trochę o tą trakcję. Natomiast jest dosyć elastyczny, mimo że wydaje się ta guma dosyć twarda. No i trakcja jest bardzo dobra. Nawet na zakurzonej hali nigdy tam mi noga nie uciekła. Oczywiście lekkie przytarcie zawsze pomaga. Natomiast no tak jak tutaj już ten brud mocniej się powbija, no to samo przetarcie na to nic nie poradzi, trzeba by było je pewnie jakoś umyć dokładniej. No i podsumowując, trakcja bardzo dobra, dałbym tutaj 9 na 10. Jeżeli chodzi o amortyzację, no to tutaj w tym budżecie no nie spodziewamy się za dużo. Po wewnętrznej stronie mamy odkrytą tą piankę, która jest dosyć sprężysta, nie jest jakaś miękka. Przypomina mi tą piankę z butów 360 stopni Team Joker. Natomiast jest dosyć cienka. Tutaj jest bardziej nastawiony ten but na court feel niż na amortyzację, także tutaj nie spodziewajmy się zbyt wiele. No i tutaj za amortyzację dałbym takie 7 na 10. Jeżeli chodzi o lockdown buta, no to but jest dosyć nisko wycięty. Mamy tutaj sporo pianek, dzięki czemu możemy tą piętę dobrze tutaj zamknąć i zaciskając sznurówki, no, zamknąć ją na tyle, że nie będzie nam się ruszała. Same materiały są bardzo cienkie. Na szczęście dano tutaj takie paski zamiast szlówek, które przechodzą właśnie od sznurówek aż tutaj do dołu buta. Te paski są od pierwszej szlówki aż do przedostatniej, czyli są cztery, zarówno po wewnętrznej, jak i po zewnętrznej stronie. Także dzięki temu można tą stopę dobrze zamknąć. Tutaj problemem lekkim dla mnie było to, że te paski tutaj w tych najwyższych szlufkach Wbijały mi się właśnie trochę, to znaczy może się nie wbijały, bo te paski są dosyć szerokie, ale uciskały na tą zewnętrzną stronę i ciężko mi było dopasować odpowiednio ten zacisk sznurówek, tak żeby nie uciskały mi tej stopy po tej zewnętrznej stronie, ale żeby była ta stopa jednak dobrze zamknięta. No jest to problem związany z tym, że tutaj te materiały są bardzo cienkie i mamy tutaj generalnie bardzo minimalistyczną tą budowę. No ale podsumowując, no lockdown jest dobry, ale niewybitny. I tutaj za lockdown dałbym takie 7,5 na 10. Jeśli chodzi o komfort, no to tutaj bardzo pozytywnym zaskoczeniem była dla mnie wkładka, która nie jest taka właśnie cienka, papierowa, jak to często w Adidasie czy w Nike'u, tylko ona jest dosyć gruba, jest miękka. Także tutaj taki komfort chodzenia jest dobry. Jeżeli chodzi o materiały cholewki, no to w środku te materiały są miękkie, przyjemne. Natomiast trochę się zawiodłem, jeżeli chodzi o wentylację. Wentylacja jest no, przyzwoita, no ale patrząc na tą cholewkę, wydaje nam się, że tutaj właśnie mamy sporo takich otworów wentylacyjnych, które powinny zapewnić bardzo dobrą wentylację. Natomiast tutaj na tej siateczce mamy jeszcze taką warstwę, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, taką warstwę takiej plecionki plastikowej o bardzo drobnych oczkach, która no, zatrzymuje jednak nam dużą ilość tego powietrza. Nie jest to może właśnie jakiś problem duży, natomiast no, spodziewałem się tutaj więcej, no ale tak jak mówię, wentylacja jest i nie ma tutaj co za bardzo narzekać. Także za sam komfort dałbym tutaj takie 8 na 10. Jeżeli chodzi o wytrzymałość, no to sama guma jest dosyć twarda. Nigdzie tutaj nie widzę za bardzo jakiegoś dużego zużycia po około 10 godzinach grania, więc wydaje mi się, że powinna się sprawdzić na outdoorze. Sama cholewka, tak jak wspominałem, mamy tutaj fuse na czubku palców, tą taką plecionkę również plastikową na całej cholewce, która powinna nam ją ochronić przed jakimiś właśnie zadrapaniami czy rozerwaniami. Również jeżeli chodzi o te sznurówki i te paski, no to one powinny być wytrzymałe. Nawet jeżeli mocno zaciśniemy, no to tutaj nic nie powinno się wydarzyć. Na pewno nie wyrwiemy tej sznurówki. Jedyne co, to właśnie mogą nam te paski trochę uciskać stopę, zwłaszcza po tej zewnętrznej stronie. Także no tutaj wytrzymałość generalnie powinna być dobra i tutaj za wytrzymałość dałbym takie 8,5 na 10. Jeszcze jeżeli chodzi o budowę podeszwy, no to tutaj po zewnętrznej stronie mamy tą piankę zabudowaną. Mamy tutaj taką gumę, tutaj w tym wypadku różową, taki gumowe włókno węglowe również. No i tutaj również napięcie z tyłu, ta guma jest poprowadzona. No i dopiero od wewnątrz mamy tą piankę odsłoniętą. Tutaj w podeszwie mamy również, tak jak widać, płytkę plastikową, która usztywnia nam ten odcinek, gdzie mamy łuk stopy, dzięki czemu tutaj możemy zgiąć w palcach, ale dalej już ten but się nie zgina. I to jest bardzo fajne, że w tym budżecie również o to zadbano. Sam język jest dosyć cienki, natomiast jest miękki i wystarczająco gruby, żeby przy takiej grubszej skarpecie zapewniać nam komfort. No i podsumowując, są to bardzo fajne buty. Przypominają mi się trochę kobiki piątki. Powiedziałbym, że to są takie budżetowe kobiki. Te mają bardziej na pewno wytrzymałą podeszwę od kobików. Tamten bieżnik był bardzo słaby i bardzo szybko się wycierał. Amortyzacja jest właśnie taka nastawiona na court feel, także jest no, sprężysta, ale taka minimalna. Komfort buta jest fajny, no w kobikach oczywiście Lockdown był lepszy. No i tam nic z tych kabli jakoś stopy specjalnie nie uciskało. Tutaj, no właśnie nie wiem, czy jest to kwestia tego, że tutaj ten ostatni kabel jest trochę odsłonięty. Tutaj od środka mamy ten materiał, w którym ten but jest wyścielony.
I tutaj akurat może tego materiału powinno być więcej, żeby trochę to zminimalizować, ten ucisk. No i wentylacja nie jest taka wybitna. Właśnie nie wiem, czy to jest bardziej kwestia tej plastikowej plecionki na wierzchu buta, czy tego materiału, którym jest wyścielony w środku. No plusem też na pewno będzie tutaj wytrzymałość zarówno cholewki, jak i podeszwy. No jak i również chyba przede wszystkim cena, która jest bardzo atrakcyjna. But jest lekki, także będzie fajnym wyborem dla właśnie jakichś lekkich, szybkich zawodników. No i mamy tutaj właśnie takie ciekawe kolorystyki, ta mi się chyba najbardziej podobała. Była również żółta, chyba niebieska, także no jest sporo fajnych kolorystyk. No i generalnie no, but bardzo dobry w tej cenie, mogę tylko polecić. W sklepie koszykarza były również takie budżetówki od Anty. To jest model Wind Tunnel, natomiast on jest już trochę innej budowy, takiej bardziej tradycyjnej. I tutaj nic mnie nie uciskało. Jeżeli chodzi o dopasowanie, no to tutaj standardowo 43 dla mnie był odpowiednim rozmiarem. Również lockdown stopy tutaj mi się wydaje nieco lepszy. Łatwiej ją było zamknąć. Jeżeli chodzi o amortyzację, no to tutaj jest podobna, taka właśnie sprężysta, ale minimalna. Natomiast trakcja jest na pewno gorsza. Guma jest twardsza, także nada się na outdoor, ale na hali jest dużo gorsza, zwłaszcza na zakurzonej. Także jeżeli miałbym wybierać między tymi dwoma budżetówkami, no to chyba wybrałbym jednak te. Założyłbym grubo skarpetę, żeby jeszcze może trochę poprawić ten komfort. To tyle, jeżeli chodzi o recenzję tych butów od Anty. Ja oczywiście zapraszam do subskrybowania, lajkowania, oglądania pozostałych materiałów. Dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Do następnego. Cześć!